W tym roku WOŚP zbiera na walkę z sepsą dla małych, dużych, niezależnie od wieku. Także mam nadzieję, że wygramy. Jako organizacja studencka, nasza uczelniana, bierzemy drugi raz udział już w WOŚP-ie, razem ze współpracy właśnie z Krzywym Kominem tutaj. Od nas z NZS-u idzie 18 wolontariuszy w tym roku. Zainteresowanie było przeogromne. Jeszcze w dniu ostatnich zapisów pisało do nas mnóstwo ludzi, w jaki sposób możemy się zapisać jeszcze, dlaczego strona nam nie działa. A strona nie działała właśnie dlatego, że już były sztaby wypełnione po brzegi. W tym roku powiedziałabym, że tylko 18 wolontariuszy, bo będzie chodziło nas więcej, nawet jeżeli nie z puszkami. Będą chodziły osoby, które będą nas wspierały, będą zachęcały ludzi do tego, żeby właśnie dokładać do puszek. Od nas na pewno grają z NZS-u studenci wszystkich lat, różnorakich kierunków z Uniwersytetu Wrocławskiego, w tym zarządzanie projektami społecznymi, socjologia ekonomiczna, prawo, administracja, ekonomia zwykła, filologia przeróżnego rodzaju. I to są studenci stacjonarni, jak i niestacjonarni, więc tutaj różnorakie, każdy chce pomagać, niezależnie jak studiuje i czy dojeżdża do Wrocławia na studia, czy jest tutaj na stałe.
Dlaczego warto pomagać? Bo dobro po prostu wraca. Dobro wraca, ale WOŚP to taki najlepszy dzień w roku, najserdeczniejszy i najsłodszy, najbardziej rozgrzewa serduszko i wtedy naprawdę wraca wiara we wszystkich ludzi i w cały ten zwariowany świat. Gdzie możecie zobaczyć, jak nam będzie szło? Możecie nas znaleźć na Instagramie NZS UWr, możecie nas znaleźć na Facebooku, ale możecie też znaleźć nas na mediach uniwersyteckich Uniwroc i na Facebooku, i na Instagramie. A całe podsumowanie akcji znajdziecie na stronie głównej uniwersytetu, ale też u nas na naszych mediach społecznościowych.
Sztab Krzywy Komin prowadzi zbiórkę na eskarbonkę, hashtag 4628, Krzywy Komin, Centrum Rozwoju. Zapraszamy serdecznie do wsparcia zbiórki, ona jest cały czas otwarta, można już udostępniać i wspierać. W środę spotykamy się o 15 po to, żeby rozdać puszki i startery wolontariuszom. Puszki oraz plakietki, które będą nas identyfikowały. My będziemy pomagali jako NZS w przygotowaniu tych puszek, będziemy rozdawali te puszki wszystkim wolontariuszom.
W dzień finału będziemy zbierać pieniądze, będą zbierać pieniądze studenci, ale będzie też dzieci, młodzież, starsi ludzie, pracujący, studiujący, uczący się, robiący wszystko. Ale jest taka jedna ważna kwestia, jak poznać taką osobę, która zbiera dla WOŚP-u? Więc taka osoba przede wszystkim będzie miała ze sobą czerwone serduszko, jak możecie zobaczyć tutaj, będzie ze sobą też miała puszkę i będzie ze sobą miała identyfikator. A co na identyfikatorze? Na identyfikatorze jest zdjęcie, imię i nazwisko, numer sztabu, a także numer, który będziecie mogli też znaleźć i na puszce, i na identyfikatorze wolontariusza, tak żebyście mogli go poznać i zidentyfikować. Będziemy się skupiać na rynku, tak żeby przede wszystkim chodzić na terenie Uniwersytetu Wrocławskiego. Będziemy chodzić po wszystkich wydziałach, które się znajdują w centrum, ale też będziemy wychodzić ze swoich domów, czyli w zasadzie i spod Wrocławia, i z Wrocławia. Możecie rzucić do jednej puszki, do dwóch, do trzech, do pięciu, do tak wielu, jak tylko będziecie chcieli. Ale poza tym możecie też rzucać do puszek online. O tym też warto pamiętać. Nawet jeżeli nie chcecie wyjść z domu, bo nie możecie, to też możecie pomagać. Hashtag 4628, Centrum Rozwoju Krzywy Komin.